Cześć, jak co tydzień zapraszam Was na kolejny odcinek poświęcony aranżacji wnętrz. Nazywam się Anna Pabian i jestem projektantką wnętrz. W tym odcinku pokażę Ci, co można kupić w O B I na taras bądź balkon i mam nadzieję, że to, co pokażę, ułatwi Ci późniejsze zakupy. Często zastanawiamy się, co położyć na podłodze naszego balkonu czy tarasu i tutaj O B I wychodzi nam naprzeciwko temu problemowi i jak widzicie, tutaj mamy bardzo szeroki wybór dywanów mniejszych. Zobaczcie sobie, o różnej kolorystyce i wzorach. Tutaj na przykład mamy wymiary dziewięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt bądź takie większe sto sześćdziesiąt na dwieście trzydzieści. Zobaczcie sobie. Jest to materiał, który tak naprawdę mm, jest odporny na różne zmiany pogodowe, na warunki atmosferyczne, które niestety nam towarzyszą albo bardzo gorące upały, albo deszczowe, deszczowe dni. I tu zobaczcie, tutaj mamy taki jakby mm, wpadający w czerwień, ale jest bardzo, bardzo ładny. Jest to delikatny materiał w dotyku. Słychać, jak przejeżdżam paznokciami. Bardzo fajny wzorek, tak więc nasz taras też może być bardzo oryginalny. Zobaczcie sobie tutaj, kolejny. Jest ich dość dużo, zobaczcie sobie. Zielono-białe, beże, brązy i oczywiście takie. Mamy bardzo duży wybór hamaków, albo są w takie flamingi, zobaczcie sobie, albo zwykłe takie z frędzlami beżowe, w pasy, zielone, czerwone, pomarańczowe, żółte, ale jest tutaj taki ładny, delikatny wzór. Zobaczcie sobie, taki roślinny i oczywiście ciemniejszy tutaj u góry. Tutaj znalazłam bardzo fajny zestaw, taki narożnik na taras, zobaczcie sobie. Jest to beżowe obicie, wiklina dookoła i zobaczymy, jak sobie siedzimy teraz. Wam, że siedzę na takim. A i gąbka jest bardzo wygodna, poduszki też jak się oprzemy też, też bardzo fajnie nas trzymają i można wygodnie wypić taką kawusię. Dużo fajnych małych stolików, po okrągłe, po jakieś trapezy. Tutaj znowu widzimy, że jest boho. Zaraz usiądę i zobaczę, jakie są wygodne nasze fotele. Na jednym z takich fotelików, zobaczcie sobie. Jest też wygodny, już pokażę Wam ten zestawik. Koszt takiego zestawu tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć i do tego jest właśnie taki fotel. Bardzo wygodny, powiem, że fajnie się siedzi. Tutaj mamy szybkę.
Jeszcze mniejszy zestaw niż widziałam w Ikei. Powiem Wam, że bardzo fajny, taki delikatny, znowu zielony, na mały balkonik. Tutaj mamy taki mniej więcej cennik, jakie mamy krzesła do wyboru. Ale ten jest jeszcze bardzo ciekawy, już Wam pokażę. Tam mamy dalej krzesło. I sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć jest koszt takiego zestawu. Chciałabym Wam pokazać, jak się na nim siedzi, czy jest wygodnie, ale jest napisane, że mam nie siadać, to nie będę siadać. Na pufy pompowane. Zobaczcie sobie, one są tutaj napompowane. I mamy bardzo dużo wzorów. Z takich jakby jeansowy niebieski. Tu mamy znowu taką koniczynę, tak samo jak przy dywaniku. Mamy też granatowy i czerwień. Te drewniane leżaki. I powiem Wam, że jest bardzo fajny kolor, naprawdę. Jest taki koralowy, zielony, bardzo żywy kolorystycznie, bardzo ładny leżaczek drewniany. To jest naturalne tutaj drewno. Tutaj najlepiej go zabezpieczyć jakimś olejem, żeby jednak nam się tak bardzo nie niszczył. Rozłożony wygląda świetnie. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo ładny. Ale tutaj widzę, że jeszcze mam jeszcze inną kolorystykę. Zobaczcie sobie. Ten jest takim, z taką fuksją, mocnym różowym i też byłby świetny na, na odpoczynek. One są bardzo wygodne. Taki, widzicie, tutaj tam też mamy konstrukcję drewnianą i mamy właśnie poduchy takie grubsze, miękkie, bardziej wygodne. Mamy również takie rozkładane na nogi. Zobaczcie sobie. Tu już mamy zdecydowanie miękką piankę. Koszt takiego leżaka trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Ale na opalanie, na odpoczynek jak najbardziej. Leżaki, ale z grubszą już poduchą. Zobaczcie sobie, co mamy pod spodem. Mamy sprężyny pod spodem. Ale to są te leżaki z regulacją. Zobaczcie sobie tam u góry. Około dwieście piętnaście złotych. Tu mamy poduchy jeszcze inne. A tu mamy kolejny rodzaj. I inne wzory. Tutaj mamy bardziej trójkąty, szarość, turkus, żółty. dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Dla tych, co lubią bujać w obłokach, mamy też taki bujany fotel. czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ma też bardzo dużo takich skrzyń na taras czy, czy na podwórko do przechowywania różnych rzeczy. Mogą to być też poduchy, które mamy na swoich meblach ogrodowych, a dzięki temu nam nie zamokną, nie zniszczą się. To duża ilość koszy takich wiklinowych, naprawdę wszelakiego rodzaju. Mamy ciemniejsze, jaśniejsze, mniejsze, większe. Jest bardzo szeroki wybór, zobaczcie sobie.
Te tutaj są z twardej wikliny, są bardzo zbite, sztywne, ale można nawet dać tutaj jakąś doniczkę, żeby kwiaty tego typu ładnie się prezentowały. Mam bardzo ciekawą osłonkę na donicę. Zobaczcie sobie, zielony, żółty, taki musztardowy, szary i brązowy. To jest takiej ala skórki. Spójrzcie sobie, mamy doniczkę, doniczkę w środku i jest obudowane właśnie taką ala skórką. dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt osiem groszy. Mamy wymiary, średnice i zobaczcie sobie.
Mhm. Chyba weźmiemy po prostu dwa skrzydło kwiaty, tylko trzeba kupić im doniczki. Mm.
Wam pokazywałam też do skrapiania roślin. Zobaczcie sobie, co mamy tutaj w O B I. Tutaj mamy ze złotym, ale tu mamy zieloną buteleczkę. Też mamy szkło po trzydzieści sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tutaj mamy tak jakby grafitowy. A tu zobaczcie, jakie mamy malutkie. Piękne. To jest cała metalowa. Fajna konewka. Nie jest lekka. Faktycznie waży sobie, ale petarda. Zobaczcie, jaka wylewka. Jest to jakby szczotkowany, taki złoto-brązowy. Tu mamy chromowaną też, e, też doniczkę, ale szczotkowaną. I konewka siedemdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wysokość dwadzieścia siedem centymetrów. Świetna. Gadżet, zobaczcie sobie. Nie widzę ceny. Myślałam, o jest, trzydzieści dwa złote. Zobaczcie sobie, do czego to służy. Jest to zbiorniczek na wodę, który cały czas będzie nawadniać nasze roślinki. I myślę, że bardzo fajnie będzie wyglądał. Zobaczcie na te bąbelki. Makramy, jaka jest tutaj już dostępna w sklepach. Różnego rodzaju takie wiszące donice. Zobaczcie sobie. Tutaj są właśnie na przygotowane na miejsca na doniczki. Mamy taki ciemny zielony, beżowy kolor ze sznurka, ale tam zobaczcie, tam na samą górę mamy tak jakby trzy poziomy. Raz, dwa, trzy i możemy tam na koluszku zawiesić. Z tego co widzę, to koszt takiego kwietnika, albo można na coś innego przeznaczyć, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeszcze tutaj zobaczcie, ile mamy kolejnych boho dodatków. Tam jest taki wiklinowy stolik, bardzo ciekawy, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych kosztuje. Nie, przepraszam, to ten mniejszy, a ten większy czterysta trzydzieści dziewięć.
Tutaj mamy tak jakby kwietniki. E, tu mamy metal, a tutaj jakbyśmy mieli wydrążone w pieńku. Zobaczcie sobie. To jest to surowe drewno. Są mniejsze i większe, a tu jest taki największy. Bardzo dużo lampionów, które mogą w klimatyczny sposób ozdobić nasze balkony. Wszelakiego rodzaju, większe, mniejsze, szersze. Zobaczcie sobie. Będą pięknym dodatkiem na nasze tarasy, na nasze balkony. Zobaczcie sobie. Ten mi się kojarzy z lampą z Ikei, którą ostatnio widziałam. Mamy nawet takie baniaki na mleko, jak kiedyś, e, kiedyś były. Zobaczcie sobie. Z patyny. sto dwadzieścia dziewięć. Już bardziej eleganckie lampiony w kształcie domku. Tutaj mamy szybkę z trzech stron. Tam już w środku ktoś obrócił. Zobaczcie sobie. Albo taka trochę loftowa kratka. I mamy tutaj bardzo eleganckie, zobaczcie sobie. Lampion taki jakby lustrzany, czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt siedem mniejszy, pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dziewięć większy. Tam taki ukryty za czterdzieści siedem złotych i złotawe. Tutaj mamy coś takiego. Świecznik czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na trzy takie podgrzewacze bardziej, ale bardzo ładny. Ten jest bardzo ciekawy. Mamy wzorzyste e, szkło. Zobaczcie sobie, jaka piękna zieleń ze złotym. I tu przeźroczysty. On tam ma takie miejsce na, na świeczkę. Zobaczcie. Dużo różnych donic. Zobaczcie sobie, z różnymi kształtami twarzy, dłoni. I tutaj coś takiego. To fajną osłonkę na roślinkę. Tutaj wsadzamy do księżyca roślinę i ona wisi nam wtedy na takim księżycu. siedemdziesiąt cztery złote. Zobaczcie sobie. Na tarasy są, czy na ogrody takie, takie zadaszenia, altany. Zobaczcie sobie, ona jest tam z plastiku, ten daszek zrobiony. Metalowa konstrukcja. Jest bardzo stabilny. Zobaczcie sobie, tak wygląda.
Jest tam zakończony do szpica. I tutaj mamy wymiary tego całego pawilonu i cenę. Ale jak sobie zobaczymy tam dalej, możemy mieć jeszcze taką jakby kotarę. I tu jakąś promocję mamy.
O, są.
Kotara jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Widzicie, tu ma po bokach jeszcze zamek, zameczek. I możemy przesuwać na nasze wodne, że tak powiem, atrakcje. Tutaj mamy bardzo fajne, zobaczcie sobie, na basen, na taki pompowany stojak, nie wiem, półka na jakieś napoje czy jakieś inne rzeczy, które nie mogą się nam zamoczyć. I taki uchwyt do napojów kosztuje czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Szukacie znowu efektów do basenu. Tutaj mamy takie światełko LEDowe, zobaczcie sobie, za osiemdziesiąt cztery złote. I tu jest jakaś większa jakaś lampka L E D za sto siedemdziesiąt dziewięć. A to jest takie malutkie, to mniejsze. I widać, że można zmieniać kolory. Jeszcze baloniki to jest bardzo fajna sprawa i zabawa dla małych i dużych. Sama nawet wezmę zielone i niebieskie. Mamy jeszcze jeden taki zestaw. Zobaczcie sobie, z boczną tak jakby jeszcze dostawką. Bardzo ładny kolor. Mamy grube poduszki. Z obu stron mamy miejsce na położenie jakiegoś napoju i do kompletu taki stolik. Powiem wam, że wygodnie się siedzi. Zobaczcie sobie. Pufy też są wygodne i wystarczająco grube, czyli tutaj nie będziemy tak jakby zahaczać i dotykać drewnianych elementów, jak siądziemy. Bardzo wygodnie się na tym siedzi. Już Wam powiem. Koszt takiego zestawu trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeszcze znalazłam w sumie taki zestaw. Zobaczcie, on jest mniejszy, ale bardzo ładnie się prezentuje. Kolor taki bardziej oliwkowy, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Spróbuję tam sobie usiąść i zobaczymy, jak jest z oparciem. Siedzę, jest nawet wygodnie, ale powiem Wam, że gąbka jest dość tutaj cienka, więc tutaj na cięższe osoby może być już troszeczkę problem, może być niewygodnie. Opieradło też nie mamy gąbkę na całości. Opieramy się, także ja opieram się tak jakby łopatkami górną część pleców. Myślę, że tak na chwilę na kawę jak najbardziej, ale do jakiegoś takiego relaksu to myślę, że ten zestaw może być niewystarczający. Generalnie ładny, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Siedzi się dość pionowo, tak więc tak jak mówię, no na chwilkę. Drodzy, na dzisiaj to tyle. Ja uciekam z balonami, kupuję je. Oczywiście moje dzieciaki będą miały zabawę. A Was zapraszam do O B I. Zobaczcie, tutaj mają bardzo dużo roślinek, dużo zieleni, można coś wybrać, łącznie z lasami w słojach, które mogą po prostu stanąć na Waszych komodach, szafach w reprezentatywnym miejscu. Trzymajcie się, ja uciekam. Do następnego razu. Pa!